Dziękuję bardzo. Jeśli chodzi o tutaj powracającą w wielu wypowiedziach kwestię właśnie badań i możliwości i potrzeby ich prowadzenia w muzeum, to właśnie panu profesorowi, jako podejmującemu też ten temat w swoim wystąpieniu, tą kwestię jakby pozostawiając, zresztą chyba wyczerpał, odpowiadając na, na pojawiające się w dyskusji zaczepki, że tak powiem, na, na ten temat. Znaczy nie w sensie oczywiście zaczepiania pana profesora. I dlatego też jakby próbując się możliwie trzymać tematu naszego spotkania, dlatego że no, dyskusji, co zresztą jest, czego się nigdy nie da uniknąć, ale pojawiała się tematyka, problematyka bardzo rozległa, bardzo szeroka i no wiele, wiele jest spraw związanych z muzeami, które będą się, już się pojawiały, będą się pojawiać na kolejnych spotkaniach tego cyklu. Więc może tylko do niektórych kwestii, które pojawiły się w dyskusji. Bardzo dziękuję Pani Profesor, no z wszystkim, o czym Pani mówiła, właściwie bym się chciał zgodzić, podpisać pod tym. Może tylko tak punktowo um, przypomnę, że jeśli chodzi o pojęcie pamięci, tak, które, które się nie pojawiło w moim wystąpieniu, ale oczywiście to zupełnie fundamentalne pojęcie, obszar, um, nie wiem, rejestr, prawda, związany z, z działaniem, obecnością muzeów. Także mogę tylko powiedzieć, że, że takie hasło, które chyba na naszej stronie internetowej wciąż jeszcze mamy, trzy pojęcia, sztuka, pamięć, miejsce, wskazuje na to, jak, jak istotne znaczenie do tego przywiązujemy. I to już ostatni przykład z muzeum, w którym pracuję. Druga sprawa, oczywiście edukacja. No też nie, rzecz jasna, to jest coś niesłychanie istotnego w działalności muzeum. Ale przede wszystkim, na co zwracała Pani uwagę i też w dyskusji się to pojawiało, jeżeli mówimy o edukacji, to mamy przede wszystkim problem edukacji powszechnej, tak? I mamy problem tego, co się z nią w ogóle dzieje i to jest kwestia, no nie wiem, to jest obszar, o którym ja na przykład spokojnie myśleć nie potrafię, tak? No, nie, nie w tym obszarze działamy, działam, ale y, to dotyczy zresztą wszystkich szczebli nauczania, od y, szkoły podstawowej do uczelni wyższych, wszystkie już są uniwersytetami, co, bo to jest też pewien wątek, który się tutaj w dyskusji pojawia. Wydaje się, że słowa przestały mieć, mieć jakiekolwiek znaczenie, tak? Można nimi operować całkowicie dowolnie, jako właściwie przedmiotami, poddawać je koniunkturom czysto technicznym, mieć do nich stosunek, prawda? Więc uniwersytetów już tym samym nie ma, prawda? Jeżeli wszystkie wyższe uczelnie są uniwersytetami. To samo może grozić muzeum, prawda?
Ale to jeszcze za chwilę, bo to tutaj pan doktor mówił o różnych rzeczach, które mnie troszeczkę, no, no zaraz powiem. W każdym razie, no i to oczywiście się wiąże też ze zróżnicowaniem publiczności, a także wychodzeniem muzeów, prawda, poszukiwaniem, zachęcaniem ludzi do tego, żeby te miejsca, te miejsca twórcze, ludźmi się, że tak można je nazywać, odwiedzali, żeby tam trafili. Tutaj właśnie nie ma co do tego sporu. Ja mam tylko jeden problem zawsze z tym, a mianowicie, a mianowicie yy, gdzieś w jakimś wywiadzie nawet powiedziałem, ktoś mnie nakrzyczał na mnie potem, że nie chciałbym, żeby muzea się mizdrzyły do publiczności. Miałem tutaj na myśli to, co się bardzo ściśle wiąże z utratą tożsamości, a czego bym naprawdę nie chciał oddać. To znaczy, no, albo, albo są muzea, albo ich nie ma, prawda? Zdaje się, że istnieją pewne procesy, czyli tak zwane trendy, które właśnie do tego zmierzają i to dzieje się to z powodów jakby chęci najszczerszej, udzielenia jak najszczerszej, najdalej idącej pomocy muzeum. Jest, mamy do czynienia z takimi, powiedziałbym, typowymi przykładami przysług niedźwiedzich w, w tym przypadku. Jeszcze za chwilkę o tym może, ale już naprawdę krótko. Otóż teraz troszkę no, jednak do, do wypowiedzi pana doktora się odnosząc, żeby pewna rzecz od razu jasno została postawiona. Centrum Kopernik to nie jest muzeum. I to jest jedno z nieporozumień, które jednak, na które kładłbym pewien nacisk i przed którym ostrzegam. Nie wszystkie miejsca, do których można przychodzić, żeby coś oglądać, to są muzea. Kopernik służy, to, to jest coś w rodzaju gabinetu, jak to się kiedyś w szkołach mówiło, zajęć technicznych, czy raczej no, związanych z rozmaitymi przedmiotami, prawda, tutaj przede wszystkim z naukami przyrodniczymi. To, to jest na pewno miejsce fascynujące, fantastycznie, że jest, prawie że niewiarygodne, że powstało, że powstało w tak szybkim czasie. Jest wspaniale, że jest, tylko że z muzeum to nie ma nic wspólnego, albo bardzo niewiele. Tyle, że się coś tam eksponuje, prawda? I oczywiście, że można prowadzić zajęcia edukacyjne, które się prowadzi w muzeach i w całym szeregu innych instytucji również. Ale muzea mają pokazywać rzeczy diametralnie inne. Prawda? I w związku z tym zawsze mają przed sobą również decyzję co do tego, czy wszelkie współczesne, udostępniane nam techniki prezentacji dla najrozmaitszych treści są właściwe do użycia w kontekście muzealnym, jeżeli zależy nam przede wszystkim na to, nad tym, żeby ocalić przedmiot pewien, taki jaki jest, bo on właśnie taki jaki jest, a nie żaden inny, niosąc ze sobą także czas i okoliczności swojego powstania, jest tym, co my w muzeach chronimy i, z i co jest zaczynem wszelkich znaczeń, które się tam pojawiają. Wszystko, co budujemy, wszelkie znaczenia, które w muzeum mają w ogóle się w jakikolwiek sposób skonkretyzować, tak, ujawnić, być um, jakby przedmiotem doznania jakiegokolwiek, biorą się z tych przedmiotów. To jest muzeum. Co innego nim nie jest. I to przywiązanie do oryginału, prawda, które czasem jest jakby obudowywane innymi przedmiotami, kopiami, rekonstrukcjami, najczęściej teraz, prawda, trzy D, no może bez całej dwuznaczności tego określenia, w każdym razie y, to ma nam służyć, tak? Ale służyć dopóty, dopóki samo nie staje się przedmiotem głównego zainteresowania, prawda? Jak pisał klasyk, czy nos dla tabakiery, czy ona dla nosa. No więc musimy się zorientować, gdzie jest nos, albo też rzeczywiście postawić na tabakiery, które są pewnie od wielu nosów, no już to może tego w ogóle tematu nie powinienem poruszać, ale są znacznie bardziej atrakcyjne, przedstawiają widok. Więc, więc tutaj y, muzea, dlatego mówiłem o zbiorach, dlatego wspominałem te dyskusje nad ustawą i przede wszystkim dyskusje związane także, dyskusje prowadzone w ministerstwie związane także z powstawaniem nowych instytucji, tak, które przyjmują nazwy muzeów, które nie mają żadnych zbiorów, ale, ale chcą się tak nazywać. Oczywiście to jest jakby osobna materia, pewne wyraźne, wyraźne rozgraniczenia pojęciowe i tak dalej, te, te przywoływane przeze mnie tutaj prawne sposoby rozstrzygania tego, co jest twórcze, a co nie, no między innymi na to wskazują. Nie chcę też, też w sposób jakby bardzo radykalny tutaj takich rozgraniczeń dokonywać, bo one nie zawsze w praktyce oczywiście są łatwe do, do dokonania. Natomiast mówię tutaj tylko o pewnych takich sprawach jakby podstawowych w tej mierze. I dlatego mówiłem też o zbiorach i o skupieniu się ludzi muzeów wokół tych zbiorów, prawda? Dlatego, że oczywiście, znaczy z jednej strony próbując pokazać właśnie na tej materii prawnej, rzeczywiście sięgając do, do nie wiem, czy nie, nie, nie znalazłem nawet chyba więcej takich orzeczeń, komentarzy prawnych w sprawie tego aspektu twórczego, prawda? Pokazując, jak to jest właściwie niewykonalne niemalże. Ale przede wszystkim dlatego na zbiory kładłem nacisk, żeby pokazać, że ta społeczność muzealna, prawda, skupiona wokół nich i przez te zbiory się Definiująca, nie powinna być właściwie różnicowana wewnętrznie co do tego, czy jest na takim stanowisku twórczy, a na takim nie. To nie tylko dlatego, żeby pokój społeczny zaprowadzić w załogach muzealnych, żeby nikt się nie czuł lepszy, a kto inny gorszy, tylko dlatego, że faktycznie wszyscy działają na rzecz tego, na co proponowałem spojrzeć z zewnątrz. Nawet nie od strony twórcy, ale od strony odbioru. Można to nawet rzutować, powiedzmy, na pewien proces w literaturoznawstwie bardzo istotny w ostatnich dekadach ubiegłego stulecia, więc to przejście, prawda, od genezy poprzez strukturę do recepcji dzieła, w której się te najbardziej, powiedzmy, w pewnym momencie nowatorskie koncepcje rodziły i które dla całej fazy post, czyli dla tej fazy postu intelektualnego miały istotne znaczenie. Prawda? To tutaj, przepraszam bardzo, to efekciarskie było <laughs> straszliwie niemerytoryczne, przepraszam, przepraszam za to. Ale, ale też dotarliśmy do pewnych, do pewnych jednak dość istotnych kwestii. Mianowicie pan doktor był łaskaw mówić, stawiać pytanie o postęp, ale, ale właściwie przyjął założenie postępu. Założenie postępu. Mianowicie, jak, jak, jak go udowodnić, na przykład w sztuce, nie wiem, albo w interpretowaniu sztuki, w badaniach nad sztuką, czy nad czymkolwiek, prawda? Postęp zapewne istnieje w dziedzinie technik rozmaitych, prawda? Ułatwienia rozmaite, które tutaj mamy taką klawiaturę, tam różne rzeczy się dzieją i, i tak dalej. Właśnie możemy ekspozycje muzealne unowocześniać, tak? Natomiast także ten pooświeceniowy, ten postęp miałby się rozpędzić straszliwie. No, skutki widzimy, natomiast no nie wiem, no przepraszam, ja, ja w każdym razie mogę powiedzieć tak, że, że tak na przykład w historii sztuki, interesując się bardzo rozmaitymi tendencjami badawczymi, no, przez ile lat to nie powiem, w każdym razie e, korzystałem z nich właściwie e, przede wszystkim z tego względu, nie z tego powodu, że były nowocześniejsze, nie wiem, bardziej modne czy jakiekolwiek inne i jednocześnie dawały się zamknąć w takim technicznym zespole pojęć, prawda, którymi, się, którymi też je można reklamować, tylko ze względu na to, że to, co badałem, prawda, można było oświetlić z, różnych, z różnych jakby punktów widzenia, w różnych aspektach. Więcej się dowiadywałem i oczywiście, jak to w przypadku zdobywania wiedzy, coraz więcej nie wiedziałem, bo, bo innego, innego wyjścia nie ma, prawda? I tutaj tego naprawdę nie wiem, dlaczego znaleźliśmy się w jakichś czasach, w których właściwie powinno być pewną oczywistością, że się mamy sięgać po to lub po coś innego, jakieś narzędzie, powiedzmy, intelektualne, ponieważ inne jest passé już, prawda, coś takiego. To, to, to ja, ja jestem już w swoim wieku, więc to, to co oczywiście ma tu ogromne znaczenie, ale w każdym razie tego, tego podejścia po prostu nie jestem w stanie znaleźć jakby żadnego wytłumaczenia merytorycznie ocalającego tego, tego rodzaju podejście. I oczywiście, jeżeli chodzi o polszczyznę. Przepraszam, ja, ja w ogóle jestem być może egzemplarzem dosyć szczególnym, ale ja naprawdę nie potrzebuję innego języka, żeby uprawiać to, co uprawiam, to znaczy historię sztuki, na przykład niezależnie od tego polskiej czy jakiejkolwiek innej. Ale to nie z tego powodu, że jestem, nie wiem, patriotą albo że nie znam dobrze języków, bo zawsze mogę przetłumaczyć, kazać sobie przetłumaczyć swoje teksty. Tylko dlatego, że humanistyka, przynajmniej pojmowana według mnie istotnie, jest związana z językiem nie na zasadzie te, narzędzia do wykonywania czegoś, tak? Tylko język jest żywiołem jej po prostu, prawda? Każdy i, i, i jeżeli humanista chce coś przekazać gdzieś tam, tęsknić może, ale to głównie z pobudek osobistych za tym, żeby gdzieś tam go czytali. Najważniejsze jest, jak tekst powstanie i człowiek jest zadowolony, bo właśnie padły te słowa, które paść musiały. I inaczej ja tego wypowiedzieć nie potrafię. I nie piszę tak, żeby się to dało łatwiej przełożyć na, na angielski, a drugą wersję zrobię pod niemiecki, a trzecią jeszcze pod coś innego. Tylko że w polszczyźnie tak, a nie inaczej to można powiedzieć. I wtedy się y, po prostu powiedziałbym e, z jednej strony pokorę, a z drugiej strony e, powiedziałbym zachwycenie własnym, własnym językiem do końca jakby e, przeprowadza, tak? I inaczej nie, nie jestem w stanie humanistyki w ogóle pojmować, tylko właśnie tak, dlatego czasem piszemy rzadko, tak? Dlatego, że chcemy pisać tylko tak, tylko tak, że się z pewnym problemem dochodzi do granicy, którą wyznacza własna językowa kompetencja, a tą należy zdobywać bez wytchnienia i bez granic, prawda, bez, bez końca. I wobec tego tutaj jednak moja, moja opinia w tej materii jest, jest, jest różna zupełnie. I już na zakończenie, co do, co do tego skażenia, że mógłby, o, o czym pan, pan dyrektor Maćkowiak mówi, że tylko o muzeach sztuki mówimy. Ja może mam taką tendencję rzeczywiście, ale to, co mówiłem dzisiaj, wydawało mi się, że jednak wykracza poza to. Ja mówiłem o wszelkich przedmiotach, o wszelkich zbiorach, które gromadzimy i o tym tylko, że, że one właśnie i te przedmioty, które gromadzimy w muzeach, są zaczynem, yy, prawda, czy źródłem, yy, źródłem znaczeń.
które, do których próbujemy docierać i, i, i do których, i tutaj też bym się różnił może w tym, ja wcale nie jestem pewny, że my w tej chwili wiemy lepiej coś, prawda, od poprzedników na przykład w badaniach historycznych, czy z, z całą pewnością otwierają się przed nami inne możliwości, inne horyzonty i, i staramy się z nich korzystać, tak? Ale poza tym, powiedzmy, dyskursem, czy raczej rozmaitymi dyskursami naukowymi i badawczymi, oczywiste, że one muszą powstawać i że co więcej muzea są wspaniałymi warsztatami albo niezastąpionymi pracy dla, dla tych badań, prawda? Ale z drugiej strony dotyczy to nie tylko dzieł sztuki, chociaż one są tutaj specyficzne, wszystkich obiektów, które w muzeach są, że one powinny, że muzea powinny stwarzać możliwość dotarcia tam każdego, kto zechce, z własnym doświadczeniem. I a, moim zdaniem żaden sens, który ktokolwiek przychodząc tam właśnie z własnym bagażem, bagażem doświadczeń nada temu przedmiotowi, który tam zobaczy, albo pytania, które zechciałby postawić, nie są głupie, prawda? Nie są do odrzucenia. Prawda? Jeżeli sam dojdzie do wniosku, że, że, że jest jeszcze jakaś otwarta przestrzeń rozmowy, to znajdzie tych i oni powinni być gotowi wtedy. Tak? Oni powinni być w gotowości do tej rozmowy. Ale to nie znaczy przychodzić do niego, mówić tutaj proszę sobie stanąć na tym obrazie. Przepraszam, że znowu o obrazach jest to, a to, prawda? I na przykład zamiast mówić o obrazie, to opowiadać, co również jest ważne. E, sam takie rzeczy robiłem o jakimś wydarzeniu, na przykład jeżeli mam do czynienia z obrazem historycznym, i już obraz można by było odwrócić na ścianie, tak? Bo będziemy opowiadać o tym. Nie. Trzeba mówić o tym wydarzeniu tak, jak tam to zostało namalowane. W obszarze takich możliwości, jakie zostały zrealizowane przez twórcę tego obrazu, że taki wygodny przykład malarstwa historycznego akurat pozwoliłem sobie tutaj przywołać. I to jest twórczość. Powstaje to dzieło w tym, kto staje, prawda? My trzymamy to w gotowości. No może kiedyś przyjdzie ktoś. Prawda? Mamy muzeum setki obrazów, nie ma nikogo, nie ma nikogo. I co mamy powiedzieć? Halo, u nas można kliknąć, albo mamy kioski multimedialne. No to przyjdą. No i potem tutaj masz kioska, zajrzyj jeszcze tam za drzwiami, widzisz taki obrazek. Sprytem działać. Spryt nie jest cnotą. Aczkolwiek nie twierdzę, że nie należy go wykorzystywać rozmaicie, prawda? A muzea są, jak myślę, instytucjami, które powinny jednak um, być cnotliwe. Dobra, na koniec.
Czy jeszcze kto z Państwa?
Właśnie.
Pani, proszę bardzo. Obiecałem, że jeszcze mikrofon wróci na salę.
Proszę Państwa, jeszcze tak tylko króciutko. Ja bardzo dziękuję, bo rzeczywiście bardzo istotne sprawy były tutaj poruszone i właściwie cieszę się zarówno z tego, że był ten głos prowokacyjny, jak i z odpowiedzi panów profesorów. Natomiast z jedną rzeczą nie do końca się zgodzę i dlatego zgłosiłam się tutaj. Jeżeli chodzi o kwestię tłumaczeń i kwestię języka, ponieważ wydaje mi się, że jeżeli piszemy o sprawach naukowych, to piszemy językiem naukowym i musimy być bardzo precyzyjni, żeby w tłumaczeniu nasze idee były zrozumiane tak, jak my je przekazujemy w naszym języku. Ponieważ inaczej jest to, z czym ja się spotykałam na Zachodzie, kiedy koledzy, bo często było tak, że teksty nasze nie są redagowane, teraz to jest na pewno w lepszej sytuacji, kiedy po prostu te tłumaczenia e, niestety nie wyglądały dobrze i były dosyć odległe od tego, co przekazujemy w oryginalnym tekście. Mówię o tych ludziach, którzy korzystali z tłumaczeń, bo z języka polskiego nie mogli. Dlatego e, język naukowy to nie jest poezja. I e, poezję jest trudno bardzo przełożyć, język naukowy też, ale jeżeli jest precyzyjny, łatwiej jest dogadać tutaj na swoje, na swoje, e, tutaj na taką obronę tej e, tezy e, przekażę właśnie moją rozmowę z Erykiem Hinterlingiem. To jest akurat e, największy w świecie specjalista od badań nad grafiką Rembrandta, który e, właściwie opublikował w trzytomowym dziele praca w ogóle zespołu przez dwadzieścia lat pracującego, kwestie interpretacji znaków wodnych, czyli datowania, edycji, reedycji i tak dalej, bardzo już skomplikowana wiedza. I proszę mi wierzyć, że książkę, która czyta się naprawdę tak, że człowiek po pierwsze rozumie i potrafi wykorzystać tą metodę, po drugie z pasją. I jak się pytałam Eryka, z którym spotkaliśmy się w Warszawie na sesji, i jak on to robił, on mówi, i to jest właśnie ta moja odpowiedź, że pisze tak i walczy z tłumaczem, żeby wszystko było dokładnie tak zrozumiane przez odbiorcę, bo dla niego to jest pisane, jak on zamierza. Nie ma żadnych dointerpretacji czy nadinterpretacji, o czym mówił pan profesor Wyrwa. I teraz jeszcze jedna kwestia, która się właśnie tak płynnie przeszłam do pojęcia nadinterpretacji. Otóż kwestia badań i związane Z tym pojęcie, tu proszę mi wybaczyć, że będę mówiła o muzeach sztuki, bo się na tym bardziej znam przynajmniej. Chodzi o nasze galerie stałe w muzeach sztuki i kwestię oryginalności. Bo tak naprawdę, jeżeli mówimy o projektach badań, czy mówimy o badaniach w ogóle w muzeach, powinniśmy mówić o projektach i w przypadku muzeów sztuki, właściwie we wszystkich muzeach większych w Polsce jest problem taki, że się nie bada obiektów, które wiszą na galerii. Mówię głównie o sztuce obcej, bo sztuka polska to jest troszeczkę innego typu historia, ale sztuce obcej, gdzie potrzebna jest literatura i gdzie potrzebny jest kontakt z aktualnym stanem badań na świecie. I gdzie no, nie mamy tylu przykładów w Polsce, a często nie mamy żadnego. I naprawdę e, często to pojęcie oryginalności może być wątpliwe. Może to być szkoła, może być warsztat, ale badań się takich nie prowadzi. I, ale do takich badań potrzebne są projekty, czyli coś, co jest pozarutynowe, do czego potrzebne jest osobne finansowanie i przede wszystkim zrozumienie, że takie badania muszą być prowadzone. I w związku z tym powinniśmy mówić o systemie, tak? Nie tylko o tym, że tu my wszędzie robimy w różnych miejscach, tylko o tym, jak stworzyć z tego system, czyli jak stworzyć z tego projekt. No i w związku z tym na koniec jest pytanie o metodę, czyli dokładnie co, jak wybrać i w jaki sposób. I bardzo dziękuję.
Dziękuję Pani za głos. Ktoś